Muszę to jakoś jej powiedzieć. Dobra. Grażynka! Grażynka, pozwól tutaj. Musimy porozmawiać. Grażynka!
Oto dwa tysiące pięćset szesnasty dzień naszego małżeństwa!
Grażynka, możesz na chwilę tutaj przyjść, bo...
Godzin jeszcze nie policzyłam!
Jednak nalegam, żebyś przyszła i ze mną porozmawiała tak normalnie. Słuchaj, chcia, chciałbym z tobą...
Jestem.
Co ty teraz... Co ty... Co ty... Czy ty musisz to teraz robić? To ja poczekam w takim razie.
Co tam?
Możemy już normalnie porozmawiać?
Tak, chciałam cię rozweselić.
Grażynka, musimy się rozwieść.
No to rozwieź dzieci do szkoły, mnie do pracy.
Ale, ale Grażynka, ja ciebie bardzo proszę, przyjdź ze mną porozmawiać, no.
No co?
Mam ci coś ważnego do powiedzenia. Możesz przez chwilę nie żartować. Bar- bardzo cię o to... Pro, proszę cię o to, żebyś przez, przez chwilę nie robiła tego, co teraz robisz. Że... No, czy, nie, nie będę z tobą rozmawiać, dopóki nie będziesz słuchać, tylko będziesz piszczeć. Nie. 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 Ja poczekam.
No dobra, jej.
Już?
Przepraszam, przepraszam, no przepraszam.
Już?
Tak.
Chciał...
Chciałam cię zbadać, jejku. A kto to chory jeść? A kto jeść chory?
Dobra już.
Chciałbym, żebyśmy rozstali się jak dorośli ludzie.
Się ludzie.
Żebyśmy postanowili, co robimy z mieszkaniem, co robimy z działką, co robimy z samochodem, co zrobimy z kotami.
Mieszkaniem, działką, pochodem,
Żebyśmy dogadali się i bez kłótni.
się
Dlaczego ty teraz to robisz?
bibisz.
Dlaczego ty nie chcesz mnie przez chwilę posłuchać i żebyśmy wszystko uzgodnili, no?
Słuchać. No.
To jest koniec, rozumiesz? To jest koniec!
Przestań. Ja nie chcę, żebyś mnie zostawiał. Proszę. A. Życie. O, yy, pranie się zrobiło.
Ja nie wiem, czy ja jej powiedziałem.
Ja nie mogę, słuchaj! Zrobiłam pranie, wyprałam twoje czerwone koszule z białymi!
Nie! Powiedz mi, że to nie jest prawda. Moje nowiuśkie koszule! Nie, ja mam tego dosyć. Ja mogłem się ożenić z Martą. Z nią bym normalnie się rozszedł. Nie, ja, ja tego dłużej nie wytrzymam po prostu.
Z kim? Z Martą?
Z Martą, tak.
Cześć, dzwonię do niej. Halo? Marta? Słuchaj, rozwiedziesz się z Jurkiem? Słuchaj, no bo on, no, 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 no. Ale czego nie rozumiesz? <laughs> Zliturna. Słuchaj, dobra, pogadaj z nią, powiedz jej.
Halo, Marta? Cześć, słuchaj, ja sobie wszystko później wytłumaczę.
No i co tam?
Zadzwonię później, no. Przepraszam cię bardzo. Cześć, papa. Słuchaj, ja chcę się rozwieść z tobą.
Słucham?
Tylko z tobą. To ty mnie wkurzasz, to ciebie mam dość.
Naprawdę? Ja ciebie też.
Wyjdziesz za drzwi?
Tak.
I żyli długo i osobno.